Teraz druga rzecz jeszcze odnośnie tych nalewek glicerynowych jest taka, że bardzo dobrze jest dodać do nich, tak jak mówiłam wcześniej, odrobinę alkoholu. Jeżeli na przykład będziemy robić kwiaty, tutaj są kwiatki mlecza, czy tam mniszka lekarskiego, ja mówiąc mlecz mam na myśli mniszek lekarski, bo u nas tak się potocznie to nazywa. Na przykład właśnie robiąc kwiaty rumianku i tak dalej, to gdybym chciała dodać alkoholu, to dałabym go tyle, ażeby miał końcowo około 25% w końcowej jakby fazie robienia nalewki, czyli jeżeli na przykład miałabym 75% gliceryny, w ogóle całego glicerytu, przepraszam, glicerytu, czyli i gliceryny już wymieszanej z tymi sokami kwiatowymi i tak dalej, i tak dalej, to dodawałabym 25% spirytusu, no bo spirytus to prawie 100%, tak? To już takie są aptekarskie rzeczy. Jest jeszcze jedna rzecz właśnie związana z tym, że alkohol, on przedłuża rzeczywiście trwałość, troszeczkę zwiększa ekstrakcję i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli możecie, to taką niewielką ilość jak najbardziej, słuchajcie, można sobie dodać. Co jeszcze chciałam powiedzieć, ale co? Gliceryna, alkohol. Coś tam jest jeszcze nie tak z tą gliceryną. Aha, i jeszcze jedna ważna sprawa jest taka, że gliceryna, jaka jest tutaj sprzedawana w aptece, ona nie jest sprzedawana w stanie czystym. Oczywiście, słuchajcie, możecie wejść na bloga, zalać sobie tak jak zalałam, nie ma problemu, tak? Natomiast jeżeli chcecie więcej zrozumieć o tej glicerynie, o glicerytach, to dlatego właśnie poruszałam te tematy. Ona nie jest sprzedawana, słuchajcie, w stanie czystym, tylko ta ma 85%. Wiem, że w Stanach Zjednoczonych, nie wiem czy u nas jest, jest dostępna także 95%. Reszta, czyli te 15% to jest woda, bo inaczej to byłoby strasznie gęste. Domyślam się, że to jest przede wszystkim powód. No i mamy sobie taką glicerynę. I właśnie dlatego, że ona dużo słabiej konserwuje niż alkohol, trzeba mieć odpowiednie stężenie tej gliceryny, żeby nam się nasz gliceryn nie zepsuł. I to jest minimum 50-55% gliceryny w końcowym produkcie, czyli na przykład tutaj jest 85% gliceryny. Nie chodzi o to, że na przykład weźmiemy 100 gram mniszka, 200 gram gliceryny, tak? Chodzi o to, że musicie zwrócić uwagę na to, że jeżeli zalewacie, to nie jest 100% gliceryna, tylko to jest 85% gliceryna. Natomiast w końcowym produkcie dążycie do tego, żeby było to co najmniej 50% czystej gliceryny, 55, 65 już jest w ogóle najlepiej, bo wtedy nie ryzykujecie, że Wam to się zniszczy, albo mniej ryzykujecie. I też możecie dodać, nie wiem, nawet łyżeczkę tego alkoholu, to już troszeczkę przedłuży trwałość, więc to jest jakby taka ważna rzecz, żeby pamiętać, jeśli byście chcieli sobie sami kiedyś gliceryty robić, czy tam dla siebie, czy dla dzieci, czy z jakiegoś tam innego powodu, bo na przykład lubicie.
Także to tyle, jeżeli chodzi o gliceryty. Zapraszam Was na Ziołowy Zakątek i będziemy sobie robić właśnie taki gliceryt z mniszka, a oprócz tego chciałam Wam jeszcze pokazać, w jaki sposób przygotować sok z mniszka według profesora Ożarowskiego. Tyle tylko, że ten sok, on ma trwałość około 4 miesięcy, więc to też nie jest jakaś trwałość, powiedzmy sobie, zadziwiająca, no ale zawsze jakaś i dobrze mieć opcję. Także to tyle, do czytania, miłego dnia, hej hej!